Hop, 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 hop. Jadą, jadą, jadą. Jadą, jadą, jadą. Jak się bawi, to się bawi cały. Pięknie, kochani. No i te góralskie klimaty to zawsze wchodzą. A co? Hop. I teraz te góralki są dalej z nami, hej! A czy górale są z nami, hej? A czy cały Cyców jest z nami, hej? Ja cię kręcę. Co tu się dzieje? Cyców, hej! Ranyście boskie, widzę, że góralskie klimaty wchodzą jak ta lala, nie? <laughs> To co, zmieniamy na jazz? Ale jazz, nie, nie, nie. Nie, nie, proszę państwa. Ja myślę, że te góralskie klimaty wchodzą bardzo dobrze, bo mi tam bliżej do gór niż do jazzu. Ale widzę wam, że to jest tak naprawdę nieważne, co by się zagrało, bo i tak jesteście tak wspaniali, że zawsze byście się bawili. Czy to prawda? Nie słyszę! Nie, no moment, bo mi coś ucho przytkało. Poczekajcie, zobaczę na prawe ucho. Czy się dobrze bawicie? Odetkało. <laughs> Dobra. Jak widzę, że góralskie klimaty lubicie, to bardzo dobrze się składa z tego że względu, że mam jeszcze taki jeden numerek w zanadrzu. Znaczy w sumie numerków jest jeszcze kilka. Mówimy o numerku muzycznym, żeby tam nikt sobie głupio nie kojarzył, tak? <laughs> No to już się pan z przodu uśmiecha. A ty, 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 ty. <laughs> Dobra, kochani. Znacie taką melodię jak piosenkę Takiego Janicka? Dawaj! <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj takiego Janicka, będzie, dobra. A jesteście czy nie? Dobra, bo pan tutaj się już bardzo niecierpliwi, więc specjalnie tutaj dla pana piosenka Takiego Janicka. Jedziemy. Wszystkie rączki w górę wysoko, hej! Wszystkie góralki, jesteście tam? Jedziemy.
Jeszcze ona nie wie, kaj jest jej kochanie. Kiedy się jej jaki chłopocek Takiego Janicka serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał.
Rączki w górę i razem! Jeszcze raz głośno!
Takiego Janicka serduszko by chciało, co by se zatańczył, Zaśpiewał wesoło.
Tu wesoło na tej stronie. Tam się nic nie dzieje.
Kiedy się
Tu się bawią, a tam nie.
Serduszko
Wszyscy razem, rączki w górę!
Janicka, serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło.
Jeszcze raz!
Takiego Janicka serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło.
Pięknie, kochani. Wszystkie rączki wysoko do góry!
Ale fajnie. Tam się tak nie bawią jak tu.
Kochani, ciekawosteczka. Dziewczynki, czekamy się dla was.
Zawsze ci matusia jedno powtarzała.
I co?
Żeby się bogactwie, oj, nigdy nie kochała. Takiego Janicka serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło.
Jeszcze raz głośno!
Takiego Janicka serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło.
Janicka. Rączki w górę i falujemy. Jedziemy!
Tak!
Hop, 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 hop. I uwaga, cały Cycek śpiewa razem z nami. Takiego Janicka, co by se... Jeszcze raz z tyłu się dołączają z całych sił. Takiego Janicka, co by se zaśpiewał wesoło. No pięknie, kochani. Nie tyle, że się wspaniale bawicie, nie tyle, że w ogóle jesteście tak cudowni, ale jeszcze tak wspaniale śpiewacie. Bardzo dobrze, kochani, zróbcie hałas! To co, chyba kończymy pomału, nie? <laughs> Dobra, a sprawdzimy teraz tak tylko profilaktycznie. Czy dziewczyny są z nami? Ja słyszałem, że to są najpiękniejsze dziewczyny, to prawda? A coście takie nieśmiałe? Dziewczyny, jesteście, hej!
Nie, zapytam jeszcze raz. Dziewczyny, jesteście, hej? Dobra, bo was będą gardła bolały jeszcze. <laughs> Dobra, kochani, ja teraz chciałem się w szczególności zwrócić do pięknych pań, które tu przed chwileczką usłyszałem, bo kolejny utwór, który zagramy, jest takim utworem,